Nikt nie krzyczy, to chyba nie ma shiny. A ja sprawdzę to. Shiny Mewtwo! Ale się ludzie na mnie gapią. Aaaa! Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj w Ostrowcu Świętokrzyskim ruszyły rajdy na Mewtwo, legendarnego Pokemona, którego możemy mieć w wersji Shiny. Ja tutaj już zbijam powoli z ekipą, która jest tam w tle za mną, ale pokażę wam infografikę. Tutaj macie kontry, jeśli byście chcieli zbijać tego Mewtwo. Ja tutaj używam tyrków z movesetem mrocznym, także jak widzicie tutaj super efektywne są ataki Crunch. I jeszcze jeden mam chyba Bite, z tego co kojarzę. A akurat biję teraz setką tyrkiem, także tutaj schodzi ładnie. C P tego Mewtwo ma sześćdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemnaście. Jeszcze tutaj jest siedem osób w lobby, także Friendship y, będzie bonusem. Dodatkowe obrażenia. osiem osób jest właściwie. Już nawet nie sprawdzałem. Dobra, kolejny tyrek. Tutaj też mroczny moveset. Postawię sobie kamerkę tutaj może, żeby mi to było łatwiej zbijać. Także bijemy. Pierwszy super efektywnie schodzi, dwieście szesnaście sekund. Już tutaj praktycznie jedna trzecia, nawet więcej jest już zbite. No i mamy dwieście sekund i połowa Mewtwo już jest rozwalona. Pomarańczowy pasek, także ładnie to wszystko nam schodzi. Napiszcie w komentarzach koniecznie, jak wam idzie łapanie Pokemonów z piątej generacji, ponieważ ja wczoraj nagrałem właśnie na premierze. O dwudziestej drugiej była premiera piątej generacji. Wyszedłem z domu, łapałem przez dwie godziny na dworze. <laughs> Szukałem Shiny Patrata, Shiny Lilipa. Napiszcie, czy macie jakieś, ja przypnę wam serduszka, jeśli komuś udało się już złapać pod komentarzem. I tak, jedna trzecia jeszcze tego Mewtwo tutaj została. Chyba ten e, tyrek ma słaby moveset, widzę, coś wybrało automatycznie mi. No trudno. Już nie chce mi się zmieniać. No właśnie, mroczny powinien być, żeby tutaj super efektywne obrażenia zadawało. Jeszcze dzisiaj możliwe, że porobię parę wymian z graczami tutaj z Ostrowca Świętokrzyskiego, bo fajnie by było zdobyć cukierki dodatkowe do ewolucji Pokemonów z piątej generacji. Zwłaszcza, że większość wczoraj praktycznie uzupełniłem. Jedynie co to podwójne oszołoty mógłbym wymienić, żeby dostać plus trzy candy za trade'a. No i do Lilipa. Do Lilipa również cukiereczki by mi się przydały, bo on ma dwie formy ewolucji, także jest tak: Herdier i Stoutland. Bardzo fajny Pokémon, bardzo fajny również wariant jest tego Pokémona w wersji Shiny. Także bardzo ciekawie. O, teraz wybrało mi Mewtwo kontra Mewtwo. Coś, coś te kontry rekomendowane nie zawsze są takie rekomendowane. Jedynie co, to tutaj Shadow Ball super efektywnie siada.
Wyłączę te powiadomienia. No i dobra, osiemdziesiąt pięć sekund zapasu, osiemdziesiąt... No i dobra, osiemdziesiąt sekund zapasu, Mewtwo pokonany, teraz chwila prawdy. Ten moment, czy będzie to Shiny Mewtwo, jeden z najlepszych legendarnych Pokemonów, którego można mieć w wersji Shiny. C P dwa tysiące trzysta coś, tutaj Friendship wbity, pięć Golden Raspberry, dwie Fast T M-ki, ok, Hyper Potion, spoko, dziewięć Rare Candy, bardzo spoko, tysiąc Stardusta, dziesięć tysięcy expa. Chwila prawdy. Tam chyba nikt nie krzyczy. Nikt nie krzyczy, to chyba nie ma Shiny. A ja sprawdzę to. Shiny Mewtwo! Shiny Mewtwo dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt siedem. Ale się ludzie na mnie gapią. A! Pierwszy Shiny Mewtwo. O jać kręcę. Jakie jazda, jaka jazda. A! <laughs> Ja właśnie tak idę, patrzę, nikt nie krzyczy. Sprawdzę I V.
Jaki masz? dziewięćdziesiąt trzy.
O kurde, atak dobry, defense na maksa, H P.
Ja pierdzielę, gra.
Jezu, gratis.
Dzięki, dzięki.
Oddawaj albo klepa.
<laughs> Kurde, to tylko mi siadł? O nie, jaki fart. Pierwszy raid i shiny.
To co, już idziemy?
<laughs> Na, na, na tą polą. Ja mogę iść do domu. <laughs>
Usuniemy ci tego Mewtwo.
Ej, daj zadzwonić do mamy!
Dobra, jedziemy po kolejnego. Idziemy jeszcze do parku, bo tutaj na Nearby'u pojawiła się ewolucja tego ptaka z piątej generacji. Fajnie by było go złapać. Zawsze to mniej cukierków do ewolucji później. Gdzie ten latający? Tutaj hałasują, bo robią plac zabaw u nas w parku. Postawili całkiem nowy, dosłownie chyba wczoraj zaczęli już stawiać te wszystkie barierki i tak dalej. Zaraz będzie rajd na Mewtwo, także idziemy spróbować szczęścia na drugim rajdzie. Szajniczek Patrata? Zwykły. A ja się dodam jeszcze do Gyma, tego I X-owego. <laughs> Kurde, chciałem wstawić Mewtwo, ale nie można. Dobra, to dam Oshawota. Będę zbierał candy. O, jest, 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 zobaczcie. Tutaj Tranquil jest, także łapiemy.
sześćset dziewiętnaście C P, ma Weather Boosta. To dajmy mu Pineappa. I hop, on jest za daleko, muszę go rzucić inaczej. Teraz. Oj, myślałem, że Excellent siądzie, ale nie. Raz, dwa, trzy. I siedzi. To będzie kolejny wpis do Pokédexu z piątej generacji. dziesięć candy, bo razy dwa z Pineappem. I do ewolucji potrzebuję pięćdziesięciu candy, czyli jeszcze piętnaście cukierków. To niedużo. Sprawdźmy sobie appraisal. Słabe I V. Dobra, to idziemy na Mewtwo, bo zostało dosłownie sześć minut do rozpoczęcia rajdu. Dobra, kolejny rajdzik na Mewtwo, dziewiętnaście osób w ekipie. Tutaj pójdzie znacznie szybciej. Jestem ciekaw, ile osób właśnie na pełne lobby spotka shiny legendarnego Mewtwo. Mi już się udało, mam jednego. Mógłbym go w sumie wykorzystać w tym odcinku, ale nie zdążę już zmienić. Dobra, Mewtwo, Mewtwo ma Thunderbolta. Już tutaj końcóweczka. dwieście sekund zapasu to dobry wynik. siedem Golden Raspberry, piętnaście Hyper Potionków, tysiąc Stardusta i dziesięć tysięcy expa. Czy ktoś ma shiny? Nie mówcie. Sprawdzamy. Zwykły. dwa tysiące trzysta dwadzieścia cztery C P. Dobra, czekamy na kółeczko. Hop. Excellent.
dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem.
Klimatyzacja się włączyła. dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt siedem to jest setka, to tutaj zdecydowanie nie jest. Dobra, wyskakuję z tych excellentów. Ostatni rzut. Ostatni excellent. No cóż, nie tym razem, ale shiny już jeden jest, także nie będę się tutaj <laughs> zamartwiał. Na Nearby'u nic nowego, na Nearby nic nowego nie ma z piątej generacji, także chyba pójdę tylko po tego kotka Purrloina. I może jeszcze ktoś będzie chciał jakiegoś trade'a zrobić. Czy będzie Lucky? Dobre C P? Nie. Ale I V można sprawdzić?
Nie.
Nie, słabe. Ale dzięki za wymianę. Dobra, przytrzymał.
Jakby taki mój kolega to był, to by to naprawił.
Hiko mechanik rowerowy. Pomaga widzom naprawić rower. Bo chcę u-, uzupełnić też Lucky Deck z tej piątej generacji.
Czego ty nie masz, jak ty wczoraj o tej godzinie wychodzisz?
<laughs> Hiko poluje. Nie śpi, w-, nie śpi po nocach. Poluje, montuje. Co? Zrób pięć zdjęć Eevee? Co to za quest? Może Eevee z kwiatkami? Nie wiem. Nie, nie mam pojęcia, co można z tego dostać.
Pewnie jakieś kucki.
Za łatwy quest, żeby dostać coś dobrego, nie?
No.
Niestety nie.
Dobra, ale dzięki za wymianę.
No nie ma za co.
<laughs> Rozwalisz telefon bardziej. O nie, nie rzucaj o ścianę. Nie rozbijaj telefonu, bo nic nie wyjdzie z tego trade'a. czterdzieści tysięcy dusta, dla nas nowe wpisy. Special trade. Robimy. Idzie. Special trade. Pokaż, może siądzie tutaj, czy nie siądzie.
Nówka sztuka, nieśmigany telefon.
<laughs> Widzę, że animacja się wczytuje w równym tempie. I nie lucky.
I nie shiny, i nie lucky.
Ale a price? Ej, dobra defensywa nawet.
Jak to mówią, dupy nie urywa, nie?
No. Dzięki za wymianę. Będę miał nowy shiny i sobie zrobię później jego ewolucję.
To jakby co, to przy, przywoź jak najwięcej regionalnych.
<laughs> Dobra, będę przywoził jeszcze, to się powymieniamy. Dzięki, na razie. No i to tyle chyba na dzisiaj. Po takim udanym dniu można wracać do domu, zająć się montażem. Powiem wam, że dzisiaj się nie spodziewałem. Jak byłem rano, to nikt nie chciał iść, a tu nagle idziemy na ten rajd? No i wszyscy się zebrali, wszyscy poszli. <laughs> Pierwszy rajd, pierwszy shiny. To było dobre. Dobra, dyszka się kluje, to jest chyba ta za bonus z... Tak, z, z pięćdziesięciu kilometrów. Sprawdzę sobie I V jego. O, całkiem spoko. A teraz idę sobie coś kupić, bo jestem na zakupach. I tak, dorwałem sałatkę z soczewicą i wędzonym tuńczykiem. Jeszcze spaghetti będę robił sobie na obiad. A tu jest jeszcze ten Pokestop, który jest krzesłem. Takie rzeczy tylko w Ostrowcu. No i jeszcze na dobre zakończenie dnia mamy jednego Pokemona na nearby'u. To jest ten ziemny, jak się nie mylę, ziemny albo kamienny. Dobra, złapmy go, zanim się zespawnuje. Drillbur. Uuu, dziewięćset czterdzieści osiem. Niby się na zielono świeci, ale wiecie. Wolę mieć pewność, że siądzie. Uuu, pięknie. Złapany. Nowy wpisik w Pokédexie. pięćset dwudziesty dziewiąty numer. Sprawdźmy sobie Appraise'a. Defense. Może być. Atak bardzo słabiutko wypadł, ale będę miał już jak zbierać sobie candy na jego ewolucję. Także super. A tak poza tym to nic innego więcej tutaj nie widzę ciekawego. Szukam jeszcze starterów, ale to chyba w kolejnym odcinku. Także nie zapomnijcie, pięć tysięcy wyświetleń albo pięćset łapek w górę. Jedziemy z kolejnym odcinkiem, zagrajmy w Pokémon Go. Do zobaczenia, na razie, cześć.
Zostaw suba to na koniec filmu. A jak chcesz, włącz powiadomienia. Zostaw suba, Hikomikosa. Mam cel sto tysięcy zebrać. Czuję, że to już koniec, to już koniec.